Siema, witam widzowie w mojej kuchni. Dzisiaj gramy w Rivals na prywatnym.
Elo.
No i gramy oczywiście z Karolem. I zasady są takie, że możemy wziąć jedną broń, której nie mamy na publicznym.
Hej.
Ale tylko jedną.
Tak.
Wiecie, na rundę, nie?
I ale ja ogarnę. Małe, duże jajo, kurze, kurze.
Kurze jajo, duże jajo. Kiedy mamie odjaiło. Dobra, kałą.
Co jest?
Dołącza.
Yy, dobra, witajcie w nowym odcinku z tej strony Kaczorek T dwa i i i i p, t, p, t, p, t, p, t, p, t, p.
Mm.
I dzisiaj będziemy grać w e, Rivals i możemy, są takie zasady. Jedna broń, którą nie mamy.
Mhm. Dobra.
Tylko y, nie można z fioletowego.
Tak. Ej, to dołączaj.
Kiedy mamie odjaiło. Małe, duże jajo, kurwa.
Że ja... Dobra. Uwielbiam ten filmik.
Ja też. Mega, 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 no. Dobra, nie interesuje mnie to.
Ej.
Ogólnie jesteśmy na prywatnym.
Ej, Karol, dać nieograniczony czas?
Tak, nieograniczony.
Mhm. Ja też chciałem. Więc tutaj twoje zdanie i tak nie miało. Ej, głosujmy. Ej, nie głosuj, dobra?
Mhm. Małe, duże jajo, kurze. O, construction. Construction.
Hmm. Tutaj oczywiście Uzi, hmm.
Małe, duże jajo.
Schiza, Schiza i myślę, że
A, a ja. O, ja wezmę.
Mołotow.
To, to, to.
O kurde. Widzieliście to, widzowie? I miał, i miał, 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 hał, hał, hał. Where are you from? Siema, Eniu! Nie uciekaj. O kurde. Holy moly. Małe, duże jajo ma.
Ej, a pamiętasz drugą zasadę?
Także nie można brać tej samej.
Nie, że nie możemy brać tej samej pod rząd.
No wiem.
O nie, ale to zestaw...
To wezmę to.
O kur...
Jej!
<laughs> Ja to mam dwa I Q.
Małe, duże jajo, duże. Wow! Can you... <laughs> Jesteś głupi? Małe, duże jajo.
Ej, zgadnij, jaką teraz biorę broń.
Jaką?
No zgadnij.
Uzi. A. O kurde.
Where are you from? Kur...
Dobra, dobra.
O kur... Nie, nie!
Oh yeah.
Ej, Karol, wziąłeś R P G.
Oh. E, wybieram.
Ej, Karol, bo ja już mnie wybra...
To.
Ej, Karol, ty wybrałeś R P G. Ogólnie nie, ale to chodzi o to, że nie możemy ogólnie w tych samych broni.
No tak. A, dobra. Ty wiesz, co ja wybrałem?
No.
Mm, nie wiesz.
Nie wiem i nie chcę wiedzieć. To masz minigana?
Mm. Może tak, może nie.
Mhm. Czyli masz coś. Okej, masz minigana. Ty, ja to mam dwa I Q. Ej, Karol, bo ja już...
Małe, duże ja, duże.
Bo ja... Ej, Karol, bo ja już wykorzystałem wszystkie bronie, których nie mam.
Serio?
No, to co mam teraz zrobić? No to muszę powtarzać.
Trzeba. Można.
Kiedy mamie odjaiło. No ej, wziąłeś znowu tą samą broń, ty już to miałeś.
Nie, to nie jest bazuka. To jest launch granat.
Granat launcher. Ej, poczekaj. Stop na chwilę, stop bicie. Stop picie. Start. Ej, my się chyba... Ej, Karol, ja się poddaję.
No. Easy win. Easy win. Win. I win.
Permis U I A. Wchodzi?
No.
Ej, teraz to, to. Ja, że ja.
Wybieram.
Mhm.
Małe, duże jajko. Duże jajko. Dobra. A czy... A, no.
Co tu masz za broń?
Hmm. Piu, piu. Piu, piu, piu. Very. O kurde. To ja też to mam! Piu! Gdzie ty strzelasz do mnie? Ła! Gdzie, gdzie ty do mnie strzelasz?
Nie powiem ci. Ile masz H P?
dwadzieścia pięć, ja ci się oddam.
Co?
Oddam się.
To, to wychodź. O. <laughs> Ej, Karol, w tej rundzie możemy brać te same bronie.
Ale ja wezmę inną.
Mhm.
Kurde!
W ogóle jak ja tym strzelam, to trochę mi laguje. Uni- Ej, ja uniknąłem twojego pocisku?
Nie, po prostu źle strzeliłem.
Kurde. Ile masz H P? dziesięć?
Dziesięć.
Co?
Dziesięć. Dziesięć. Poczekaj! Poczekaj!
Mhm.
Poczekaj. Bo ja robię coś. Golim. Auto, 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 auto. Auto jump. Auto, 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 auto. Gdzie jest tu jakieś auto?
Długo jeszcze?
No poczekaj chwilę.
Karel, ale wiesz, że to jest w ogólnych, nie w celownikach?
No bo... Nie byłem gotowy!
A. Ej, ja muszę mieć tę broń na publicznym. Ogólnie stary, że widzowie, że do was nie gadam, ale... Mm.
A.
Ej, ta broń jest taka O P.
Ty mnie tak nie trafisz, pamiętam.
Kurde, apteczka, ładuj się szybciej! Ile masz H P?
siedemdziesiąt.
Dawaj, szybciej, apteczko. E. Boże. O nie. O nie.
Tu, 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 tu.
Mam sto jedenaście H P, jakbyś nie wiedział. Czyli więcej niż ty. No kurde, laguje! Tak. Ej, ja muszę mieć tą broń na publicznym. Jakby się Eniu.
Nie wiem, czy to się nagrywa.
Nagrywa. Ogólnie widzowie...
Ale u...
A, u ciebie!
Ale nie u ciebie. U ciebie. Nie, nie, nie u ciebie to nie.
Hmm. Widzowie, zobaczmy, ile kosztuje sto kluczów. Sklep.
Nie, nie, nie! Poczekaj, bo ja...
On...
Muszę sobie poran porangować.
Widzowie, zas zastopuję wam to. Kurde.
Nie chcę splash.
Dobra, widzowie.
Nienawidzę tej mapy. Ale nienawidzę tej mapy.
Mm. Było pięćdziesiąt na pięćdziesiąt.
No ja wolę... Nienawidzę tej ta mapa do niczego. Nie, ja odechciałem. Ja nienawidzę tej mapy. Nie, nie, ja nie chcę tą mapę grać.
No bo
Nienawidzę jej. Już nie chcę.
ja też, a wiesz, że ja nienawidzę areny, jak na, na niej z tobą grałem. I budowy też nienawidziłem. Ale grałem z tobą, bo wiem, że to lubisz.
No nie chcę kucać! No nie chcę kucać! Ty. No co ty masz? Nie, nie, nie. Nie, chociaż raz. Wstań. Mogę iść? Uciekaj, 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 uciekaj. O, w końcu. Przydała się do czegoś ta broń. Dobra, szybko, ucieczka, ucieczka. Nie. Nie umiem.
No strzelaj. Ty masz jeszcze amunicję?
Tak.
Kurde.
Leni.
<laughs> Dobra, widzowie, lecimy na Karola, mamy już taktykę na niego.
Nie masz taktyki, bo się nie zasnę. Nic mi nie zrobisz. To jest moja ulubiona taktyka. Tak.
Ile masz H P?
O, siedemdziesiąt.
Aha, no to to wygrasz. Aha.
O. Biorę to, to, to i to.
A co masz?
Oto zobacz. E, nie interesuj się, bo koci mordy zostanie.
E!
Tak.
To leci dwa na godzinę.
I to mnie jeszcze wybija, więc mogę ci jeździć.
No co chcesz mi zrobić?
A ile ty masz H P?
sto pięćdziesiąt.
Mm, Powinieneś mieć sto trzydzieści, bo raz ciebie trafiłem za dwadzieścia. A teraz ile masz?
sto dziesięć.
Jakim cudem? Przecież ci zadałam za czterdzieści. Teraz ile masz?
dziewięćdziesiąt. Dlatego nienawidzę tej mapy. Proszę, żeby zadać mi coś.
Bo z tobą przegra?
No bo nie lubię przegrywać.
No ja jakoś mogę przegrywać. No, no nikt nie lubi przegrywać, no, no ale, ale ja jakoś umiem przegrywać. Każdy człowiek tak robi, jak nie ma argumentu. Po prostu robi łe, łe, łe. To każdy tak człowiek robi, jak nie ma argumentu.
Nic mi nie zadałeś jakby co?
No wow, wygrasz jedną rundę.
No nie wygram. Może wygram.
No mówię, że wygra.
Jej.
Ale przecież mi zadało sto dwadzieścia.
No ruszaj, no. No nie chcę kucać. No nie chcę kucać. No nie chcę kucać. To jest moje ulubione miejsce.
A widzisz mnie?
Nie. Nie widzę.
Okej, czyli mnie widzisz.
Nie widzę cię, ty. Przecież nie dokonasz, że nie zrobić odcinek, jeśli pohamuję.
Nie wiem, czy ci mogę wierzyć.
Jesteś, jesteś chyba bardzo miły.
Nie wiem, czy ci wierzyć mogę.
Serio.
Zadałem ci za dwadzieścia.
Nie, za dziesięć.
Wiem, gdzie będziesz.
E,
Mm. Nie zesryj się.
wystarczy, że ci raz dodam H P i już.
No, nie lubię tej mapy.
A jaką ty mapę niby lubisz? To takie, żebyś wygrywał na sto procent?
Żadną.
Żeby było sto procent, że ty wygrasz? Tak? Takie?
Nie.
Ile masz H P?
sto trzydzieści.
Mhm.
Musiałem to tak strzelać.
Ja mam całkiem dobrą taktykę. Ej, Karol, pamiętaj, że to się nagrywa.
Wiem.
Nie? Ogólnie widzowie, sorry, że do was nie mówię, ale no jestem skupiony.
S, N, Malta.
Ej, ej, poddać się?
O nie, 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 nie.
Poddać się?
Nie, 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 czemu, czemu?
Ile masz H P?
sto trzydzieści H P, mam sto dziesięć.
Ej, to ja powinienem wygrać w takim razie. Dlaczego ty wygrałeś? Ja powinienem. Ej, teraz?
Yes!
Teraz to trochę nie ma sensu.
O, dzięki Bogu.
Widzowie, to już koniec odcinka. Pa, widzowie.